Cześć wszystkim. Zapraszam do kolejnego rozpakowania srebrnych monet. Tym razem przyszły do mnie trzy monetki. Łącznie trzy uncje. Co to będzie, zaraz się przekonamy. W sumie nawet nie wiem, w której kopercie co jest. Tak więc przejdźmy może najpierw do tej jednej. W środku mam rachuneczek. Jeszcze jedna koperta. Solidnie zapakowana zawartość. Chyba w kapselku. Dużo folii bąbelkowej. Już powoli widać, co to jest. Elżbieta druga. Jest to tegoroczna Kookaburra. To mój drugi egzemplarz. Była dobra okazja, to czemu by nie kupić. Akurat wzór mi się bardzo podoba. Bardzo ładnie się prezentuje. Jak widać, monetka jest w stanie idealnym, żadnych rysek czy czego tego typu podobnych rzeczy. Żadnych milk, milk spotów. Ok, odłóżmy ją na bok, zobaczmy, co jeszcze przyszło. Nadmienię tylko, że to będą monety z kontynentu amerykańskiego. Tak więc najprawdopodobniej już się domyślacie, co to jest. Równie dobrze zapakowana, więc nie ma prawa się nic uszkodzić w transporcie. No chyba że ktoś by tym nie wiadomo jak rzucał. A w środku dwie monetki. Również zapakowane w kapsel. Jeszcze dodatkowo woreczek strunowy. A są to jedna uncja Libertada. To mój pierwszy Libertad. Bardzo ładnie się prezentuje.
Bardzo ładne wzory na rewersie i awersie. Jakichś większych uszkodzeń, zarysowań czy tym podobnych nie dostrzegam. Milk spotów najprawdopodobniej też nie ma. Super się to prezentuje. Wzbogaci Libertadzik moją kolekcję. Odłóżmy go na bok. No i jako ostatnia moneta jest to amerykański orzeł typu drugiego. Awers jest taki sam jak w typie pierwszym, czyli Pani Wolność. Reprezentuje się bardzo ładnie. No a druga strona, czyli rewers, zostały zmienione. Czyli mamy takiego orła, który ląduje lub wzbija się w powietrze z gałązką. Również wspaniale się prezentuje. Mam tutaj właśnie jeszcze pierwszy typ. Tutaj większych różnic no nie ma. Przynajmniej nie dostrzegam. Jedynie mamy tutaj znaczek W. No i dwa różne rewersy. Jeden jak i drugi w moim odczuciu bardzo ładne. Tak się prezentował mój dzisiejszy zakup. I co? Dzięki za oglądanie. Do następnego. Na razie. Cześć.